Deck the halls.
Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jak zwykle 5 rano i mamy dzisiaj 12, tak, 12, to jest 13 piątek, 12 grudnia w czwartek. Ostatni dzień o pracy się wstaje, także wstawało się ciężko, miałam ciężką noc, ale nieważne. Wstawało się ciężko, ale spoko, czuję się dobrze. Ostatni dzień, kończę o 5, stres free znowu day, także luzik, luzik, będzie fajnie. Wczoraj, słuchajcie, po dodaniu filmiku mikołajkowego, że Marysia wygrała, w przeciągu dosłownie paru minut trzy osoby się wypisało z mojego kanału. Specjalnie to obserwowałam, a dwie dały łapki w dół, gdzie łapek w dół już nie miałam długo, długo, długo. Także tak sobie pomyślałam, że takie niefajne, to jest taka ludzka zawiść. Zamiast się cieszyć z tego, że ktoś wygrał, to ktoś jeszcze... To, że się wypisze, to wiecie, mam wywalone, ale to, że mi da łapkę w górę, w dół, przepraszam, to oczywiście też mi nie przeszkadza, tylko że tak sobie pomyślałam, że ludzka natura jest po prostu dziwna. No ale nieważne, ja się bardzo cieszę, że Marysia wygrała. Słuchajcie, dzisiaj sobie otworzymy wieczorem pudełko Glossy Box. Czekam na to mega. Strasznie się cieszę, już się nie mogę doczekać. I co? A chciałam Wam pokazać maseczkę, którą zrobiłam sobie wczoraj. Jest to maseczka Perfekty. Fenomen CTH. Odmłodzenie, wyrównanie kolorytu, maska na tkaninie. Powiem Wam, robiąc tą maseczkę, myślałam, że to będzie taki, nie bubel, ale że to będzie taka maska dość zwyczajna. Wow, jakże się nie mogłam mylić. Jakże się nie mogłam mylić, nieważne. W każdym razie ta maska jest świetna. Poza tym, że jest troszkę <laughs> za duża była w płachcie, ale naprawdę miałam bardzo zmęczoną skórę, jak zmyłam cały make-up, a ona naprawdę wyrównała mi ten koloryt. Skóra naprawdę była nawilżona, była po prostu, ja wiem co, kiedy oni piszą odmłodzenie, to nie znaczy, że nam odejmie lat, ale naprawdę wyglądam świeżej, a jak się wygląda świeżej, to od razu młodziej. Tak myślę, że takie jest to groza mówiona, ale faktycznie skóra wyglądała bardzo fajnie, była rozjaśniona, koloryt był wyrównany, miałam tutaj placki czerwone, jakieś dziwne w ogóle, a po miałam jeden kolor, także wow, jestem naprawdę zadowolona z tej maski Perfekta. Ona nie była droga, także naprawdę, naprawdę z całego serca Wam ją polecam. No i co? Ja idę do pracy, a zobaczcie, takie mam kluczyki. Ja idę do pracy i widzimy się już za chwilę dla Was, za paręnaście godzin dla mnie i otwieram sobie kalendarze i Glossy Box, także do zobaczenia.
Łączę się z Wami tylko na sekundę. Z samochodu jest godzina 5:30 teraz. Mega brzydka pogoda, strasznie pada. Ale fajnie minął dzień, pierwsza połowa bardzo fajnie, druga też. Pogadałam sobie z Olą, czas szybko zleciał, w ogóle myślałam, że będzie gorzej. Chociaż Wam powiem, że w pewnym momencie ja i ona byłyśmy tak zmęczone, <laughs> że takie <laughs> głupoty gadałyśmy, że masakra. I przyszłam do samochodu, w ogóle na koniec, jak już się wylogowywałam z pracy, że idę, to namówili mnie na jednego drinka po pracy. To o 6 się spotkamy tutaj w pubie obok i dosłownie na jednego drinka idziemy. Jak one to mówią dziewczyny piwo, ale ja nie piję piwa. Także ja sobie kupię winko. I już siadam do samochodu, cała mokra po prostu, bo padam niemiłosiernie i przypomniało mi się, że nie wzięłam prezentu z naszego lokera, który zakupiłam dla Secret Santa w pracy. Secret Santa mamy właśnie w niedzielę, wylosowaliśmy sobie imiona i ja mam takiego kogoś, z czego się mega cieszę, bo jest to osoba, którą znam w sumie od początku mojej pracy tutaj, także się bardzo cieszę. Od razu wiedziałam, co mu kupić, jest fanem Manchester United, także kupiłam mu kubek, właśnie doszedł, z Manchester United logo i on mówił, że nie chce skarpetek, nie chce skarpetek. Kupiłam mu skarpetki, ale on <laughs> myślicie później, jakie te skarpetki, i paczkę Lindorów. Także myślę, że spokojnie prezent. Jestem mega ciekawa, co ja dostanę, no ale to w niedzielę, więc idę, słuchajcie, do pubu. Troszeczkę później może być film, chociaż wczoraj jeszcze później wróciłam do domu, to może będzie ok. Ale co najważniejsze, już jest weekend, także przyjdę do domu, otworzymy sobie pudełeczko Glossy, otworzymy sobie kalendarze, a prezent dla Omara Wam pokażę już, jak będzie przygotowany w torebce. Także widzimy się zaraz. Cześć kochani, słuchajcie, ja już jestem po pubie. Tak jak mówiłam, poszliśmy na jednego i było grzecznie, bo wypiliśmy tylko po jednym. Ja sobie wzięłam winko spritzer, oczywiście to już jest norma. Było tak mega fajnie, uśmialiśmy się. Mam, jak wiecie, było trochę negatywnych emocji w pracy, ale po prostu ten team potrafi zmienić wszystko i było tak wesoło. Ja się tak śmiałam, że mnie brzuch boli, słuchajcie. Wiecie, nie było tematów pracy ani niczego takiego, po prostu było wesoło.
Że zero narzekania, zero niczego, po prostu czysty fun. 23 grudnia znowu idziemy na zakończenie tak jakby tego piku, tego okresu busy. 24 jeszcze musimy iść do pracy, ale wiadomo, 24 każdy ma jakieś plany. Ja muszę jechać do rodziców na kolację, czyli się wyszykować. Ktoś tam musi jechać do Manchesteru, do swojej siostry, a ktoś inny ma lot do Hiszpanii, także 23 ponowny ten sam skład, tylko że z Olą tym razem, bo Ola, przyjdziesz. Mówię Ci znowu, 23 grudnia, po pracy idziemy. Także naprawdę było fajnie i taką jestem zaszczepiona taką pozytywną energią, że starczy mi na cały tydzień. I co, jest godzina 8, także późno Wam nagrywam i nagrywam to bardzo szybko, ponieważ idziemy do kina. Idziemy zobaczyć film Jumanji, o którym powiem Wam jutro. A dlaczego idziemy dzisiaj? Ponieważ wiecie, jechać do kina, jedziemy do Milton Keynes, bo nie lubimy tego w Luton, który jest najbliżej. Plus dojechać, reklamy, to praktycznie jak taki w dzień wolny jedziemy, to 3-4 godziny nam znika. Nawet więcej, tylko 4 godzin i pół dnia nie ma. A jak pojedziemy tak wieczorem, wrócimy nawet do północy do domu, to nie ma problemu, bo jutro dopiero mam na 12 rzęs, także mogę się wyspać. A już przestaję pierdzielić, szybko otwieramy kalendarze, a potem zobaczymy sobie Glossy Box. Także zaczynamy od czekoladek. Dzisiaj jest 12. Ja nie wierzę, że już mamy połowę tych kalendarzy adwentowych. Tak mi czas szybko zleciał, że nie wierzę. Słuchajcie, jeżeli nie zdążę nadrobić dzisiaj waszych filmików, to proszę nie obraźcie się na mnie. Postaram się po 12 w nocy je też nadrabiać i po drodze do Milton Keynes, ale przysięgam, nadrobię je jutro. Także nie myślcie sobie. I mamy jajko. Mamy jajko, niespodziankę. Jest, jest, jest. Super, cieszę się. Szybko przechodzimy do Harry'ego Pottera. Aż zgasło światło, jak powiedziałam Harry Potter. Mogłam w sumie otwierać na dół, bo rodzice Andre teraz poszli głosować. Dzisiaj są wybory. W sumie żałuję, że się nie zarejestrowałam, ale też mało znam się na polityce, musiałabym dużo poczytać. Uuu, co to jest? Poczekajcie, ściągnę i zobaczymy razem, bo nie mam pojęcia. Jest to wiszący charm. A, miotła! Miotła Harry'ego Pottera. Zobaczcie, jaki fajny charm. Ale super mi się podoba. Złoty charm, miotła Harry'ego Pottera do gry Quidditcha. Quidditcha? Jak to się mówi? Już nawet nie pamiętam. Szybciutko Mark & Spencer. Chcę to zrobić ekspresowo, bo i tak czuję, że wyjdzie ten vlog trochę dłuższy. Dwunastka jest duża i ciężka. I jest napisane Pampered and Party Ready, czyli coś będzie imprezowego, może z brokatem. Słuchajcie, o, Beautiful Butters Coconut, czyli jest to body butter, czyli masło do ciała o smaku, ale pachnie kokosu z firmy Beautiful Butters. Słuchajcie, nie miałam nigdy tej firmy, masła mi się zawsze przydadzą, kokos uwielbiam, także dzisiaj mogę dać Mark & Spencerowi Może nie 10, ile tutaj jest? 50 ml, bo maseł mam dużo, ale 9. 9 punktów dam, bo fajnie jest, jest w miarę wystarczający, na parę razy na pewno mi się przyda i jest to coś nowego. Także odkładam dwunastkę. Pierwszy kalendarz taki kosmetyczny mnie nie zawiódł. Przechodzimy do Glossy Box, która wczoraj rozwaliła system swoją pincetą, która wszystkim z Was się spodobała. O, dwunastka tu jest, coś małego chyba. Poczekajcie, wybaczcie, położę sobie to. W ogóle 4 tygodnie mam paznokcie i aż mnie boli. O nie! Słuchajcie. Zobaczcie, co mamy. Kula do kąpieli, która jest znowu wielkości nie wiem czego, która nic nie robi. I czekajcie, bo chcę jej dać tyle samo. Kula mini, 3 punkty i ja to samo dam teraz. 3 punkty kula do kąpieli. Po pierwsze, albo nie, dam 2. Wiecie dlaczego dam 2? Zaraz Wam powiem. Dam 2, dlatego iż jest to taki sam produkt, smak i kolor. Smak, no nie wiem, nie próbowałam. Jak w okienku raz, dwa, trzy, trzecim. Także nawet nic nie zmienili, także sorry, 2 punkty. Rozczarowanie dzisiaj Soap and Glory. Gdyby chociaż jeszcze ta kula była duża, to bym dała więcej nawet za to, że jest taka sama, ale za taką wielkość to jest dla mnie trochę takie, wiecie, zapchanie dziury. I dwunastka jest tutaj od razu na wierzchu z Glossy Box. Także sobie otwieramy, będę musiała Was na chwilę zaraz. Dwunastka. W ogóle jest mega lekka, także nie wiem, czy tam w ogóle coś jest. Jest. Winky Lux Uni Brown. Brown Pencil, czyli mamy kredkę do brwi. Teraz akurat mi się przyda, słuchajcie, ponieważ nie wiem, musiałabym zobaczyć w ogóle, jaki to jest kolor i ja się muszę tam zobaczyć. Oczywiście tutaj mamy maszynkę, bo teraz na razie jestem, jak wiecie, ja mam makijaż permanentny, ale on już schodzi. Myślę, że w styczniu zrobię u kogoś innego brwi. Także może do stycznia będę używać. Zobaczę, dam Wam znać. Ale póki co szybko lecę po Glossy Box dla Was. Wiecie co? Na szybko przeniosłam się tutaj, bo jest tutaj jasno z Mikołajem. Po prostu otworzymy sobie Glossy Box. Chciałam Wam tylko powiedzieć, bo oczywiście nie dałam punktów. Kredka na brwi 6 punktów dla mnie, czyli dzisiaj wygrywa Body Butter Kokos. Ogólnie kalendarz oceniam na 50 do 50. Pudełko Glossy Box jest ciężkie. Już nie będę mówić, bo każdy wie, Glossy Box to jest po prostu subskrypcja miesięczna za 13 funtów. Szybko sobie otworzę. O, jakie ładne. Ale jakie jest ciężkie, słuchajcie.
Ulotki. Zobaczcie, jakie piękne pudełko. Jest złote z czerwonym. Bardzo mi się podoba, dlatego właśnie chciałam otworzyć się, wiecie, w świetle dziennym, bo tamto tylko jeden, dwa itemy to spoko, ale tutaj chciałam zobaczyć tak porządnie, co jest w środku. I zobaczcie w środku. Uwielbiam te pudełka, na pewno ze mną pójdą na nowe mieszkanie. Jak już kupimy, to jeszcze miesiąca, miesięcy. Mamy tu karteczkę, także ja już mniej więcej widzę, co tutaj będzie. I czerwono zapakowany papier. Zobaczcie. Dobra. Pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, która akurat ja nie jestem zadowolona, jest to La Splash Golden Gatsby 3D Faux Mini Lashes. Czyli mamy rzęsy i rzęsy te są bardzo drogie. 9,79, 9,79. Także rzęsy nie dla mnie. Pójdą do rozdania tylko dlatego, że ja rzęsy sobie robię. Jutro przecież idę. Kolejną rzeczą, jaką tutaj widzę, produkt full wymiarowy, jest to słodki rabarbar i malina shower gel. Wiecie, w funciaku można go kupić za funta, czy tam w Superdrugu, także tak średnio powiem Wam, ale pachnie bardzo fajnie. Także wiadomo, no shower gel to shower gel, na pewno się użyje go i według tego, co jest tutaj napisane na stronie Original Sources, on kosztuje 2 funty 30. Kolejną rzeczą, co to jest? LOV. Kolejną rzeczą jest LOV Cosmetics. A, jest to słuchajcie, lipstick, czyli szminka. Jest to szminka, którą kosztuje 8,90. Wiem, wiem. Nie mam wyjścia, słuchajcie. Niestety nie jestem przygotowana na ciężkie okoliczności. Strasznie podoba mi się to opakowanie matowe. I kolor jest taki. To jest taki bordeaux, bordeaux, ale ładny, wow. Zobaczcie, przepiękny. Szminka, mega mi się podoba, słuchajcie, mega. Myślę, że to jest jedna z fajniejszych rzeczy w tym pudełku. Chętnie ją przetestuję. Ja uwielbiam różnego rodzaju szminki. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, jest Eye Candy Venus, czyli Belle Pierce Cosmetics. I jest to Liquid Eyeshadow Eye Candy, czyli mamy tutaj cień do powiek w płynie. Zobaczmy sobie, jak on wygląda. Nie słyszałam nigdy o tej firmie. Ale ładny. Zobaczcie, jaki kolor. Ale ładny, wow. Powiem Wam, z chęcią go przetestuję i zobaczę, czy trzyma się. Trzyma się lepiej niż inne. Widzicie to? Mega jest. Naprawdę mega. Także powiem Wam, że z tego się też bardzo cieszę. I cena tego oto produktu to jest 20 funtów. Czyli 20 funciaków.
I kolejną rzeczą, którą tutaj mamy. Nic już? O, jest jeszcze, właśnie tak mówię, że widzę tu jeszcze jeden produkt. Jest to produkt Loose Powder Pigment Steve Laurent. Cena 14,60. Ale czyli możemy na przykład dać na nasze oczy, żeby miały, wiecie, błysk. Albo możemy na mokry eyeliner, żeby wyglądało jak po prostu, wiecie, że jest eyeliner złoty, albo po prostu, żeby to było jako rozświetlacz. Bardzo cute, fajne opakowanie, zobaczcie. Jest to malutki produkt i 14,60. Up, czekajcie, próbuję to. O, piękny to jest. Poczekajcie, wezmę tym paznokciem, co mi się ułamał. O, Boże, jak dobrze, że tu już robię paznokcie, ale ładny. Zobaczcie. Przepiękny. Przepiękny. Ja myślę, że można właśnie troszeczkę tu... Powiem Wam, że wiem, że to pudełko jest takie oceniane na 50 na 50, ale poza tymi rzęsami wygląda to całkiem fajnie. Także słuchajcie, miałam zrobić jutro rozdanie i może zrobię jutro też, ale zróbmy rozdanie sobie dzisiaj. I nie będą tylko te rzęsy, ale dorzucę coś jeszcze, ale co to będzie, to już tajemnica. Dowiecie się, kiedy otrzymacie paczkę. Będzie powiedzmy 4 produkty, czyli jeszcze 3 produkty, co do tych rzęs dodam. Jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział, to poproszę w opisie napisać rozdanie. Po prostu rozdanie. Dopiero po styczniu zaczniemy sobie znowu wymyślać różne rzeczy, bo wiem, że teraz jest busy time. Także rozdanie. Na zgłoszenia na te rzęsy czekam równo tydzień, czyli w czwartek bardzo bym prosiła, w czwartek wylosujemy sobie zwycięzcę. Dlaczego w czwartek, dlaczego tak długo? Ponieważ wtedy mam pracę, ja lubię od razu później wysyłać te paczki. Także do czwartku, cały równy tydzień macie na zgłoszenia, spiszcie rozdanie i w czwartek wieczorem znajdziemy sobie zwycięzcę. Powiedzmy godzina, macie czas do godziny 20 polskiego czasu, 19 polskiego, angielskiego na zgłoszenie się do konkursu. Także rzęsy i 3 nagrody jeszcze. Myślę, że będzie coś do ust, coś do pielęgnacji, a czwarta rzecz to nie wiem. Także słuchajcie, zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście musicie być moimi subskrybentami, aby brać udział w rozdaniu. Także to tyle. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to właśnie teraz, a ja spadam do kina na Jumanji. Jutro dam Wam znać, jak film. Buziaki.